Na podstawie planu miasta mamy tutaj podaną w skali 1 do 5000. Mamy obliczyć, jaka będzie odległość pomiędzy dwoma obiektami, czyli pomiędzy tutaj wejściem do papugarni, a punktem oznaczającym wejście do Muzeum Zabawek. I ona w tej sytuacji wynosząca nam 8,4 cm. Jeśli chodzi o sytuację tej skali, którą mamy podaną 1 do 5000, co to tak naprawdę oznacza? Jeśli nie mamy podanych żadnych jednostek w skali, to zawsze pamiętajmy, że oznacza to nam, że 1 cm na mapie, jakimś planie, obojętnie czym, w tej sytuacji odpowiada nam zawsze, tak samo też po prawej stronie będzie 5000 cm, czyli to będą jednostki centymetrów w rzeczywistości. No i teraz przeliczając sobie, mamy tutaj, zobaczymy po odpowiedziach, mamy to w metrach, więc musimy tą skalę zamienić na metry. W tej sytuacji 1 cm zostawiamy oczywiście, natomiast tutaj 5000 cm to ile to będzie w tej sytuacji metrów? Pamiętajmy taki prosty przeliczeń, że 1 metr to jest 100 cm. No i w ten sposób możemy łatwo powiedzieć, że skoro to 5000 cm, to będzie to samo co 50 metrów. No i teraz wystarczy tylko i wyłącznie, jeśli mamy podaną tą skalę, tą odległość na mapie, czyli wynoszącą nam 8,4 cm, trzeba to po prostu przemnożyć przez wartość 50 metrów, bo 1 cm to jest 50 metrów, więc 8,4 razy 50 da nam w tej sytuacji dokładnie 420 metrów i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie C.